Taka się z- zrodziła refleksja w mojej głowie na temat słowa niepodległość. Myślałam sobie, że jeśli nie zatrzymać się na słownikowym znaczeniu tego słowa, czyli na, na niezależności państwa od innych państw, od świata, to właściwie można by je odnieść do, do, do każdej innej relacji. Od tych y, oczywistych, czyli w naszym przypadku Polska, sąsiednie kraje, Polska, Unia Europejska, Polska, świat, poprzez na przykład rządzący, rządzeni, czyli naród, e, aż do, do tej podstawowej relacji człowiek-człowiek. I myślę, że każda, każdy naród, każde społeczeństwo, każda grupa ludzi, każdy osobny człowiek, tak jak państwo ma swoje granice, których nikomu poza jego właścicielem, bez zgody jego właściciela nie wolno przekraczać, nie wolno naruszać, których tenże właściciel czasami musi bronić, ale czasami chce je przed światem, przed innymi otwierać. Dlatego wydaje mi się, że bardzo ważnym elementem niepodległości w najszerszym tego słowa znaczeniu, niepodległości, jest wzajemne zaufanie. Bo w końcu nie żyjemy w próżni, jesteśmy uwarunkowani tym, co, co wokół nas i, i, i w pewnym sensie zależni od tego. A wzajemne zaufanie po, pozwala stworzyć sytuację, w której jesteśmy w stanie przyjąć, jesteśmy w stanie zaakceptować warunki, zasady, którym będziemy podlegać, którym będziemy podlegać, nie tracąc poczucia wolności. Chciałam tylko dodać, że tego sobie, państwu, naszemu państwu i wszystkim państwom na całej naszej pięknej ziemskiej kuli życzę. Wzajemnego zaufania.